Dzisiaj na kanale porozmawiamy sobie o filmie Matrix, który został wyprodukowany w 1999 roku przez braci Wachowskich. Gra tam m.in. Keanu Reeves i Laurence Fishburne, którzy są odtwórcami głównych ról. Więc zapraszam do oglądania recenzji. Któż nie pamięta znaków, które pojawiają się na monitorze w zielonej barwie, przenosząc się od góry do dołu i charakterystycznej muzyki, która temu towarzyszy. Ci, którzy nie wiedzą, jest to znak rozpoznawczy Matrixa. I zacznijmy od początku. Nasz główny bohater, którego gra Keanu Reeves, jest pracownikiem korporacji, który wieczorami ściąga nielegalne oprogramowania i sprzedaje je. Pewnego razu, kiedy jak zwykle siedzi przed komputerem, dostaje wiadomość, że ktoś chce się z nim skontaktować, niejaki Morfeusz.
Have you ever had a dream, Neo, that you were so sure was real? What if you were unable to wake from that dream? How would you know the difference between the dream world
Oczywiście nasz bohater nie wierzy temu, co pojawia się na ekranie i daje sobie z tym spokój.
and the real world?
Ale w pracy spotyka go coś dziwnego, ponieważ pojawia się tam niejaki agent Smith, który chce z nim porozmawiać. Po tej rozmowie nasz główny bohater jest zaniepokojony tym, że coś takiego może się w ogóle zdarzyć i że te wiadomości, które dostaje o tym, że jest kimś ważnym, że jest kimś wyjątkowym, mogą być istotne. Pewnego dnia, kiedy jest w pracy, znowu widzi tego agenta Smitha i od razu dzwoni do niego telefon. W telefonie dostaje informację, żeby stamtąd w tej chwili uciekał. Oczywiście Neo, grany wtedy przez Keanu Reevesa, słucha się instrukcji dawanych przez telefon i oddala się z pracy. Po tym wszystkim ostatecznie spotyka Morfeusza. Morfeusz jest do niego pozytywnie nastawiony i bardzo się cieszy, że go widzi.
Po krótkiej rozmowie daje mu możliwość wyboru. Daje mu dwie tabletki. Jedną o kolorze niebieskim, drugą o kolorze czerwonym. Jeśli weźmie jedną z nich, obudzi się z powrotem w swoim łóżku. Będzie prowadził dalej to samo życie, które miał wcześniej. Jeśli weźmie tabletkę o innym kolorze, dowie się prawdy. Oczywiście nasz bohater na początku się zastanawia, ale bierze tą, która mówi mu prawdę. Potem jak bierze tą tabletkę, budzi się w jakby takim pojemniku przypominającym zbiornik z wodą. Tam jest podłączony, cały jest umaziany jakimś płynem i oczywiście ekipa Morfeusza go stamtąd wydostaje.
Free your mind.
Nasz bohater jest jeszcze słaby, ledwie chodzi i nie może się odnaleźć w tym świecie, który zobaczył, że są tam same maszyny, a oni jako ludzie żyją w statku rodem z cyberpunka. Ale wszyscy z załogi bardzo miło go przyjmują, witają, ale oczywiście jest jedna osoba, która nie jest mu przychylna, która mówi, że co ten Morfeusz mówi o tym człowieku, przecież to jest taki sam człowiek jak my tutaj, że nie jest żaden wyjątkowy, że nic nie zmieni, że to nie jest żaden wybraniec. Ale Morfeusz w to bardzo mocno wierzy. W tym też jego najbliższa podwładna Trinity, która pomaga naszemu Neo w odnalezieniu się w nowej rzeczywistości.
The world that has been pulled over your eyes to blind you from the truth.
Nasza czarna owca, ten człowiek, któremu się nasz główny bohater nie spodobał, jest bardzo niezadowolony z obecnego życia, jakie tam prowadzi.
You've been living in a dream world, Neo.
Z tych samych posiłków, z brudnych ciuchów, z ciągłego uciekania przed maszynami. I postanawia dogadać się z tak zwanym jednym z głównych, czy głównym agentem, Smithem właśnie, że on wystawi całą tą ekipę Morfeusza, a ci dadzą mu takie życie, jak on sobie wymarzył.
To jest oczywiście w jakiejś tam części filmu. Neo, grany przez Keanu Reevesa, stara się odnaleźć w tym świecie i oczywiście zaczyna jakby taki program treningowy. Na początku uczy się sztuk walki, a potem zostaje poddany próbie skoku między budynkami, jak każdy z tam przebywających na statku, żeby po prostu nauczyć się poruszać w Matrixie. Wszyscy są bardzo ciekawi, jak ta próba mu się uda. Niestety oczywiście Keanu, mimo że próbuje skoczyć, spada w dół. Wszyscy oczywiście nie są z tego zadowoleni i tracą nadzieję w to, co Morfeusz do nich mówi. Po tym zdarzeniu oczywiście prowadzą dalej swoją egzystencję na tym statku. No i mają jakieś tam spotkanie w Matrixie, aby porozmawiać z innymi z ruchu oporu. Oczywiście nasza czarna owca postanawia zasabotować to spotkanie i unieszkodliwić grupę Morfeusza. I prawie jej się to udaje. Ale na szczęście wszystko nie idzie zgodnie z jego planem i grupa po części zostaje uratowana, ale niestety kosztem tego, że Morfeusz zostaje pojmany przez tego złego agenta. Ten nasz oczywiście zły człowiek, który to zrobił, znika. Ginie oczywiście parę osób z tego statku przez tego złego gościa. No i Neo jest załamany tym, co się stało, czuje się winny tego, że nie potrafił obronić danej ekipy, swoich przyjaciół i postanawia razem z Trinity odbić naszego Morfeusza z rąk złego agenta. Czy to im się uda? Jak to będzie wyglądać? Czy wszyscy przeżyją? Zobaczycie, oglądając film, bo na pewno znajdzie się ktoś, kto go w ogóle nie widział i będzie chciał się dowiedzieć, jak to dalej się potoczyło. Film jest bardzo ciekawy. Walki przedstawione są rodem z Max Payne'a, gry, która była na swój sposób wyjątkowa i ten film właśnie taki jest.
Warto go oglądnąć, bo ma w sobie coś, czego wcześniej filmy tego typu nie miały. Scenariusz i reżyseria braci Wachowskich stoją naprawdę na wysokim poziomie. Aktorzy tak naprawdę nie są może tacy w tym momencie, ci co zostali dobrani, tacy sławni, ale tak naprawdę zrobili bardzo dobrą robotę. Moim zdaniem nie można było znaleźć lepszej obsady. Nikt moim zdaniem nie zagrałby lepiej Neo jak Keanu Reeves. Na przykład, no nie wiem, jakby wstawili Willa Smitha, to bardziej ten film by pewnie przypominał Blade'a, Mrocznego Łowcę, niż to, co widzieliśmy na ekranach. Film jest bardzo fajny, bardzo przyjemnie się go ogląda, jest mnóstwo efektów specjalnych. Dla mnie, mówiłem, że nie będę oceniał filmów od 1 do 10, ale postanowiłem jednak, że warto to robić, bo to daje nam jakąś taką subiektywną ocenę tego, jak dobry jest dany film. Moim zdaniem to jest 10 na 10 i to jest film, który tak naprawdę jest obowiązkową pozycją dla fanów filmów science fiction. Więc subskrybujcie mój kanał, lajkujcie, piszcie w komentarzach, co wam się nie podoba, co się podoba, co mam zmienić, co mógłbym zrecenzować. Będę postarał się to zrobić i postaram się jak najlepszej jakości nagrywać materiały. Więc trzymajcie się cieplutko, do następnego razu, hej!
We are under attack!